Didn't even get to cross.
Witajcie w moim kolejnym odcinku. Dzisiaj porozmawiamy na temat meetupów i na temat spotkań z youtuberami. Między innymi będę mówić o tym, jak moim zdaniem powinien zachować się widz lub fan takiego youtubera, bo weźcie pod uwagę to, że youtuber tak naprawdę jest taką samą osobą jak wy. Też chodzi do szkoły, też musi się uczyć i też ma swoje obowiązki. Tylko z tym, że po prostu spełnia swoje marzenia, swoje pasje i pokazuje wam to, co robi na co dzień. Robi coś, co lubi i coś, co kocha i dobrze się w tym czuje. Także jak już pojedziecie na takie spotkanie z youtuberami czy na meetup i uda wam się dostać do waszego youtubera, traktujcie go normalnie, tak jak po prostu zwykłą osobę z ulicy, czy tak jakbyście normalnie gadali z takim swoim znajomym. Bo myślę, że youtuber, tak jak każda osoba podchodzi do niego i pyta się, kiedy Minecraft, ile zarabiasz, że albo mam też swój kanał, czy mógłbyś mnie zasubskrybować. To jest męczące, kiedy podchodzi kilkanaście osób do ciebie i pyta się o to samo. I wtedy youtuber po prostu albo cię zlewa, albo jego odpowiedź nie będzie taka, na jaką oczekujesz. I w sumie myślę, że bardziej zaciekawić takiego youtubera takim konkretnym pytaniem lub taką konkretną rozmową, gdzie być może youtubera to zaciekawi i będziesz miał możliwość pogadania z youtuberem lub nawiązania bliższej relacji. Teraz Wam powiem na swoim przykładzie, jak też pojechałam na spotkanie z youtuberami, przepraszam. Było tak, że od samego początku stałam po autograf do Multiego. Była straszna kolejka. Kiedy już po prostu miałam dojść do Multiego po autograf, ochroniarz przychodzi do naszej grupy i mówi, że Multi już przestał rozdawać autografy. My już wszyscy tacy zawiedzeni, ja taka zdołowana, bo stałam tyle godzin w tej kolejce i czekałam. No i ochroniarz mówi, że zaraz będzie Little Monster wchodzić, a za godzinę po Little Monster będzie Rezi. No ja osobiście mniej lubię Little Monster, więc wolałam, więc ochroniarz w sumie powiedział, że jeżeli w ogóle chce jakąś pamiątkę z tego spotkania, żeby poczekała jakąś godzinkę na tego Reziego po autograf, bo w tym czasie, kiedy Multi rozdawał autografy, można było sobie zrobić zdjęcie i tak się zmieniali. Kiedy Rezi rozdawał autografy, można było sobie zrobić zdjęcie i to było w tych samych godzinach, w tym samym czasie. Mówię, dobra, no to już postoję. I mówię tak, że kurczę, podchodzę do tego ochroniarza, bo młody ochroniarz. I tak mówię, kurczę, że pewnie znowu jak wszyscy się tu zlecą w ogóle, to znowu będę musiała iść na koniec kolejki. Ochroniarz tak chwilę się zastanowił i mówi, no to zrobimy tak, że kolejka się zacznie od ciebie. Będzie druga w kolejce, bo przede mną stał taki jeszcze chłopak, który czekał ze mną. No to okej. I w sumie tak stoję w tej kolejce, stoję, mówię, jak mam już miejsce zapewnione i ogólnie. Nawet tam ochroniarz powiedział, że jak poszłabym się tam gdzieś do toalety, czy gdzieś się tam przejść, to że on wie, że ja tu stoję i że mnie wpuści, nawet jeżeli jakaś osoba by tam weszła. No to spoko. No to mówię tak z ciekawości, pójdę zobaczyć, jaka kolejka jest, żeby sobie zrobić zdjęcie Multi. Tak idę i multum osób. Ochroniarze to tak pilnowali, że jak zobaczyli, że ktoś doszedł, czy ktoś się wepchnął, to wysyłali na koniec. Ale mówię, w sumie ja jestem niska, mała, to może się tam gdzieś wcisnę na początek i ochroniarz nie zauważy. No i tak też się stało. Mówię, w sumie do Reziego jestem druga w kolejce. Multiego miałam numerek 34. Mówię, okej, dobra, dobrze, wyrobię się. I pierw poszłam właśnie po autograf. Weszłam już do tego Reziego, po ten autograf. Tam pogadałam, spytałam się Reziego, czy jest ze Śląska. On mówi, że tak. No, powiedziałam mu, że też mam rodzinę ze Śląska. Rezi się spytał, z jakiej miejscowości, to mu tam opowiedziałam. On mówi, że spoko, no to fajnie, że może się tam kiedyś zobaczymy, że tam się przypadkowo spotkamy, czy jak tam gdzieś przyjadę na Śląsk na meetup i w ogóle. No to okej, okej. Dostałam ten autograf, pożegnałam się z Rezi i znowu pobiegłam na miejsce, żeby sobie zrobić zdjęcie z Multi. Przychodzi moja kolej, żeby sobie zrobić zdjęcie z Multi. Ogólnie dowiedziałam się o tym spotkaniu niby od Multiego, bo jestem zalogowana na takim portalu. No i ten niby Multi, tak zaczęłam pisać ten niby Multi, on mi o tym powiedział. Ja mówię, że przyjadę, że się zobaczymy, że się spotkamy w ogóle. Potem mi wysłał zdjęcia z zeszłorocznego takiego spotkania i tak patrzę na te zdjęcie i ogrom osób. I ten niby Multi może, wiecie, może myślał, że się tam nie dostanę, że się nie dopcham, no ale mi się udało. I tak podchodzę do Multiego, Multi się do mnie przytulał, uśmiecha się. I dobra, zrobiliśmy sobie parę zdjęć i tak mówię, słuchaj Multi, ty masz konto na kostce? On mówi, no miałem, a o co chodzi? No i tak zaczynam mu mówić, że ktoś się podszywa pod ciebie. A tak się patrzy, zaczyna się śmiać i mówi, że to serio? I tak o czym ten Multi pisał i tak go to zaciekawiło i tak żeśmy zawiązili taką dłuższą rozmowę.
No i później się zaczęliśmy śmiać w ogóle, że żebym się tym nie przejmowała, bo dużo osób się pod niego podszywa i robią sobie właśnie takie jaja. No i dalej sobie tam robiliśmy zdjęcia, jak się śmiejemy, jak się wygłupiamy. Dobra, już tam odeszłam od Multiego, już się to wszystko skończyło i powiem wam, że większość osób do mnie podchodziło i pytało się mnie, czy znam Multiego osobiście, bo wyglądało to tak, jakbyśmy byli starymi przyjaciółmi, dobrymi znajomymi, gdzie na przykład po latach się spotykamy na właśnie takim spotkaniu youtuberów. I myślę, że naprawdę, jeżeli ma się konkretne pytanie, czy się zainteresuje rozmową, to youtuber wykaże większe zainteresowanie tym i być może będzie chciał porozmawiać dłużej, czy gdzieś tam po meetupie się tam spotkać i pogadać z tobą, bo traktujesz go jak normalną osobę, a nie jakiegoś youtubera, że niby taką sławniejszą osobę, tak? Bo są takie osoby, co zachowują się po prostu jak psychofani. Oczywiście nie chcę tutaj nikogo obrazić. Także nagrywając ten odcinek nie mam na myśli, że obrazić kogoś, tylko że naprawdę znajdą się tacy fani, co zachowują się no normalnie masakrycznie. Jak ja widziałam niektóre fanki, to po prostu biegły za Multim i go po prostu ciągły za bluzkę i w ogóle czy tam próbowały dotknąć jego włosów. Także no ja osobiście jakbym była taką sławniejszą youtuberką, jakby ktoś tak każdy się mnie pytał, że ile zarabiam, że kiedy Minecraft i targałby mnie za włosy czy za bluzkę, to no nie chciałoby mi się gadać z takim fanem, z takim widzem, tylko po prostu dobra, zrobimy zdjęcie, czy tam dam autograf i tyle. Także myślę, że to by było na tyle. To jest taka moja rada, żebyście sobie przemyśleli, że może faktycznie lepiej potraktować takiego youtubera normalnie. Także jeżeli Wam się ten odcinek podoba, subskrybujcie, dajcie łapkę w górę i komentuj. Także widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, cześć.